Witajcie! W dzisiejszym odcinku, po krótkiej przerwie, przepraszam, przepraszam was za tą przerwę, ale już wszystko jest w porządku. E, będę teraz się starał na bieżąco te poradniki wrzucać, bo mam dla was niezłe bomby. Mm, niezłe przydatne narzędzie, które już chciałem wam od początku zaprezentować, ale nie miałem w ogóle czasu, żeby się nad tym rozgadać i też sprawdzić możliwości tych pluginów. A dzisiaj jest o pluginie Commander, znanym pod nazwą też Dragons Commander. Ogólnie jest prezentowany jako Commander, ale link w linku zawiera Dragons Commander. Ogólnie link macie do tego w opisie filmu, dzięki temu właśnie znajdziecie ten plugin. Plugin służy do przypisywania komend do guzików, e, oczywiście guzik kamienny, guzik drewniany, do dźwigni oraz do płytek naciskowych drewnianej i kamiennej. No cóż, bardzo przydatne narzędzie, bo jest tak zwany jeszcze plugin Button Commands lub, yy, nie powiem wam teraz, jest jeszcze drugi plugin od przypisywania komend, ale mają bardzo, bardzo mały, mały zasób tych narzędzi, które możemy zastosować do, yy, do tych właśnie yy, płytek i guziczków. Nie możemy <clears throat> definiować jakichś tam różnych zmiennych, różnych tam trybów sobie uruchamiać, żeby, żeby po prostu więcej możliwości z tym było związanych, a to możemy tylko dodać i to wszystko, nie? A tutaj macie bardzo rozbudowany plugin, zaraz wszystkie możliwości wam zaprezentuję, żeby niczego nie pominąć, mam przed sobą tutaj kartkę z tymi komendami z Bukkita. Dobrze, to może zacznijmy od początku. Yy, yy, jak się dodaje takie komendy do guziczka? W ogóle możecie wykonywać te komendy jako player, czyli jako osoba, która to uruchamia. Jeżeli yy, to jest na tej samej zasadzie, że ta osoba klikając guzik będzie tą komendę wpisywać na czacie, nie wiedząc o tym, można to tak tłumaczyć. Na przykład guzik będzie wykonywał komendę spawn, to po prostu yy, ten plugin wpisze to za gracza na czacie. Mogę to tak dla was tłumaczyć, najprościej mówiąc. Po prostu komenda się wykona za gracza. Możecie również wykonywać komendy jako op, czyli jeżeli na przykład gracz nie ma uprawnienia, aby tepnąć kogoś do kogoś lub yy, powiedzmy dać kasę, możecie to zrobić guziczkiem, że wykonaj komendę jako op i wtedy ktoś sobie klika ten, yy, yy, ten guziczek i wykonuje komendę daj mi kasę na przykład, jakoś tam echo, echo give yy, yy, player yy, dziesięć tysięcy. Jako gracz nie wykonałby tej komendy, ale już jako op tak, więc do tego służy drugi tryb. Jest jeszcze trzeci tryb, czyli wykonywanie komend jako konsola. Czyli tak jakbyśmy byli na naszym panelu zarządzania przez hosting, na naszej konsoli na komputerze, czy na, na jakimś tam V P S-ie, po prostu w konsoli wpisywali tę komendę.
Oczywiście są do tego upra- uprawnienia odpowiednie, mm, które trzeba dać, aby ktoś mógł wykonywać coś jako player, coś jako, jako konsola i coś jako op. To wszystko macie na, w pluginie w linku. Ja już tego nie będę mówić, bo permissions to jest ogólnie sprawa, którą trzeba e, załapać się do tego, do każdego pluginu. Macie mój poradnik o PermissionsEX. E, oczywiście nie tłumaczę tam tego, że każdy plugin e, ma jakieś uprawnienia, bo to, to należy wiedzieć ogólnie, tworząc serwery. Więc pamiętajcie, jeżeli coś wam nie działa, ktoś nie ma do czegoś uprawnień, to jest to wina tylko i wyłącznie uprawnień, czyli permissions, masło maślane. Dobra, to przejdźmy teraz do dodawania komend. Komendy dodaje się ukośnik com add. <clears throat> To jest taka główna komenda tego pluginu. Com, czyli commander, add, czyli dodawanie z angielskiego. I teraz możemy tak wybrać, jak mówiłem, player. O Jezu, co mi się tu wpisało? E, nie widzę klawiatury, bo mikrofon mi zasłania. Add player. I teraz wykonujemy jakąś komendę jako player, prawda? Możemy to zrobić na przykład, yy, no nie wiem, co my tu możemy dać? Możemy tutaj dać na przykład yy, help, prawda? Mm. I teraz ja, będąc graczem, wciskam ten guziczek help, prawda? I mi się tutaj wyświetliło help, bo wcisnąłem ten guziczek. Yy, kasujemy komendy z guzika, wpisując com remove i teraz dokładną treść poprzedniej tego. I zobaczcie, guzik już nic nie robi. Oczywiście można też usunąć guzik, co wyczyści nam wszystkie komendy przypisane do niego. E, jak wygląda sprawa z przypisywaniem komend wykonywanych jako op? Com add op oraz com add e, com, com add, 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 żeby się nie pomylić, zaczekajcie chwilkę. E, możemy też dodać to jako konsola, tylko nie wiem, czy wystarczy wpisanie samo C. Z tego, co czytałem, to chyba tak. Tak, możemy stosować P, O oraz C, czyli P jako player, O jako op oraz C jako console. E, dobrze. To może teraz ja nie będę dokładnie tylko pokazywał, tylko pokażę to, nad czym najbardziej mi zależy, czyli e, różne zmienne, różne mm, bardzo potężne narzędzia, e, jeżeli chodzi o ten plugin. E, czyli, czyli, czyli możemy wyciągnąć e, różne rzeczy od osoby, która wciska guzik, to znaczy możemy wyciągnąć, już wam pokazuję, będziemy teraz wszystko dodawać jako op, czyli o, at o możemy wyciągnąć nazwę gracza, możemy wyciągnąć name, to jest to samo, grupę, w jakiej ktoś jest, możemy wyciągnąć world, czyli świat, na którym jest, możemy wyciągnąć czas, możemy wyciągnąć level, czyli exp, mm, przepraszam, level, to jest co innego niż, niż exp, tak? E, tutaj teraz będzie exp, możemy dalej wyciągnąć zdrowie, H, H, E, L, T, H, e, poziom jedzenia, nażarcia się, tryb gry, Mm, location, czyli miejsce, w którym się znajduje, kordy oraz nazwę serwera. To są wszystkie rzeczy, które można wyciągnąć od osoby, która wciska ten guzik. E, dobra, to teraz może pokażę, w jaki sposób to działa. E, I teraz najważniejsza też, najważniejsza też rzecz, którą możemy zrobić z tym pluginem, com et o, dodanie kop, prawda? E, dwie małpki oznaczają powiedzenie czegoś dla osoby, która uruchamia ten guzik. Powiedzmy, e, dwie małpki, jesteś fajny. I teraz jak wcisnę guziczek, to mi się będzie pokazywać jesteś fajny. Oczywiście możemy dodać kolorek, czyli end, powiedzmy trójka. Wyświetli mi się teraz biały i niebieski, bo komendy dodają się jak w liście. Kolejna komenda jest dodawana i te komendy się po prostu sumują, wykonują razem. Nie jest tak, że do jednego guzika możemy tylko jedną komendę przypisać. To jest bardzo fajna opcja. Teraz kasuję z guzika wszystkie komendy, usuwając go ze ściany. I teraz robimy tak. Com et o, czyli dodanie jako komendy wykonywane jako op. Ym, I teraz dodamy może tak, powiedz wiadomość, czyli dwie małpki. I teraz tak. Twoja nazwa gracza to dwukropek małpa player. I żeby było fajniej, możemy zastosować również kolorki, czyli tu damy na przykład end sześć, czyli gold, a tutaj damy na przykład end dwa, czyli kolor jasnozielony. Przepraszam, ciemnozielony, jasnozielony to jest end A. Twoja nazwa gracza to Jebanany. Jeżeli wcisnąłby guzik ktoś inny, wyświetliłoby się twoja nazwa gracza to jakiś tam nick. I teraz co możemy jeszcze zastosować? Mm, tak jak mówiłem, te wszystkie zmienne, czyli com et o, powiedz na przykład y, twój poziom zdrowia, mm, zdrowia to y, health, a twój exp, a twój level to małpa level. Zobaczcie, mój poziom zdrowia to dwadzieścia, twój level to zero. Czyż nie fajna opcja? Powiedzcie mi, że fajna. A, dobrze, ale jeszcze większe możliwości z tym guziczkiem są takie, więc już teraz zobaczcie, co możecie robić. Przypisywać komendy, zwykłe komendy, które zamiast, to jest przydatne też dla adminów, zobaczcie, na przykład zamiast robić na przykład, yy, mm, nie wiem, wpisywać yy, set, time, coś tam, no jeżeli ktoś ma day, no to też fajnie działa, nie? Day. Ale po co to robić, jeżeli można sobie na przykład postawić taki guziczek na serwerze, napisać yy, sobie ustaw, ustawianie dnia. I sobie dodajemy tutaj tak, com et op, o, albo konsola nawet. Nie, konsola nie będzie działać, bo musi być mapa. E, com et o day. I teraz czas ustawiono na day.
Przydatne opcje dla adminów, na przykład domek zarządzania tam serwerem, nie? Ustawianie dnia, wyrzucanie wszystkich graczy, dawanie komuś jakichś itemków, co nie? Bardzo przydatne. <clears throat> Dobrze, kolejna opcja ogólnie z tym wszystkim, z Commanderem, to jest e, sprawdzanie warunków. To już jest wyższa szkoła jazdy. E, jeżeli ktoś tego nie rozumie, przykro mi, ale będę się starał to wytłumaczyć jak najbardziej treściwie, żebyście mogli to zrozumieć. Przepraszam, że ten odcinek będzie długi, ale muszę wam to wyjaśnić w pełni. E, dobrze, dodajmy teraz com add op. <clears throat> Najlepiej wszystko dodawać jako op, e, jeżeli wykonują się jakieś komendy, do których gracz nie ma dostępu. E, a zazwyczaj nie ma. I teraz możemy sprawdzić w ten sposób. Mm, hmm, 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 hmm. Możemy sprawdzić na przykład, czy ktoś jest w danej grupie, wpisując yy, małpka yy, in, powiedzmy, ja jestem teraz adminem bodajże, yy, admin, yy, i teraz tak, czyli i teraz jeżeli jest admin i tutaj dajemy taką znak yy, mniejszości, to zrób to i tamto, czyli dwie małpki oznaczają powiedzenie czegoś. Jesteś adminem. I teraz, a jeżeli nie jesteś, znowu znak mniejszości. I teraz powiedzenie. Niestety, nie jesteś adminem. Zobaczcie, jeszcze raz wyjaśniam. Jeżeli ktoś jest w grupie admin, to wtedy znak mniejszości mówi mu, że jesteś adminem. Jeżeli nie, mówi mu, że niestety nie jesteś adminem. Na razie jest chyba to zrozumiałe, tak? To jest taka sprawdzarka, mówiąc takim dziwnym słowem, e, różnych rzeczy. I teraz tak. Klikam guzik. Jesteś adminem, zobaczcie, mam rangę admin, tak? A jeżeli... Mm, e, zmienię sobie grupę, poczekajcie, tylko muszę dodać wszystkie uprawnienia do siebie. E, Pex user jebanany, group set gracz, powiedzmy, nie? Jestem teraz graczem. Wciskam guziczek, niestety nie jesteś adminem, czyli wszystko działa, tak? I teraz do czego możemy to wykorzystać? Zobaczcie, przykładowe. Hmm. Com add i teraz yy, hmm, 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 możemy też również sprawdzić, czy ktoś ma dany item, bądź czy, bądź, yy, czy ma dane uprawnienie. Jeżeli chcemy sprawdzić, czy ktoś ma uprawnienie, wpisujemy check, powiedzmy essentials kropka spawn. I co wtedy się dzieje? Na przykład brawo, masz uprawnienie. Lub możemy wykonać jakąś komendę, na przykład spawn, prawda? Yy, ale ja może nie, nie zrobię tego, tylko zrobimy tak o. Yy, powinieneś dostać diamenty, prawda? I teraz tak, zrobimy to. Oj, widzicie, nie dodało się, bo nie dodałem jako kto chce dodać, czyli jako op.
Ech, i teraz możemy dodać kolejny warunek, że jeżeli już ma te uprawnienie, to dajmy mu te diamenty, prawda? Czyli give, e, jeżeli się nie mylę, pięćdziesiąt siedem, z I D-ków nie jestem dobry. E, give pięćdziesiąt siedem dla playera, który uruchamia ten guzik, czyli player. I zobaczcie. E, nienaz-, nieznana nazwa przedmiotu. Ojejciu, jejciu, jejciu, jejciu. E, zmieniłem kolejność, czyli najpierw powinno być player, później pięćdziesiąt siedem. Zobaczcie. Hmm, powinieneś dostać diamenty, czyli jeżeli jestem, mam te uprawnienie, to wtedy dostaję diaksy oraz jeżeli mam to uprawnienie, wyświetla mi się ten komunikat. Nie wiem, czy to do końca rozumiecie. Mi się wydaje to być proste. Po prostu taka sprawdzarka różnych rzeczy. Możemy sprawdzać. Już wam mówię co. Checkiem możemy sprawdzać, czy ktoś ma dane uprawnienie. Prawda? Eee, teraz dalej. Has. Możemy sprawdzać, czy ktoś ma dany item. Czyli na przykład, nie wiem, wool, albo tam jakiś item, prawda, I D. I dalej możemy sprawdzać, czy jest w danej grupie. I teraz co jest później? Później jest znak mniejszości, czyli co ma zrobić, jeżeli jest to i tamto. I co ma zrobić, jeżeli nie jest. Zobaczcie, niestety na schematach graficznych tego nie przygotowałem dla was, ale wydaje mi się to już proste, jak to tłumaczę. Mm, ogólnie takie sprawdzanie, właśnie te znaki mniejszości yy, powodują wykonywanie się jakichś warunków, tak? Jeżeli, jeżeli warunek jest spełniony, to, to, to zrób to, jeżeli nie jest, to tamto. Oczywiście możecie zrobić, że coś się będzie wykonywać, jeżeli warunek yy, na przykład jest tylko i wyłącznie spełniony, czyli dacie takie coś. Eee, nie będziecie wpisywać, co się dzieje, jeżeli nie jest spełniony, tylko jeżeli jest, to zrób, a jeżeli nie jest, nic nie rób, po prostu guzik nic nie będzie robić. Mm, no i cóż, to jest chyba to wszystko na ten temat. Eee, co tu jeszcze widzę fajnego? No nic tu fajnego nie widzę, ale mnie zachwyca ogólnie ten cały plugin, bo bardzo dużo rzeczy na serwerze mam przez niego zrobionych. Na przykład, jeżeli nie chcę dawać jakiejś komendy dla gracza, prawda? Powiedzmy, nie chcę dawać komuś, no nie wiem, nie, nie powiem wam teraz specyficznej komendy, ale chcę, żebym miał do niej dostęp właśnie tylko przez guziczek. No to po prostu wpisuję mm, com, yy, no co jest, com at op i jakaś tam komenda, do której nie ma dostępu, ale ten guzik mu ją daje, bo jest wykonywany jako op, czyli osoba, która ma uprawnienia do wszystkiego. Nie wiem, czy to z peksem będzie działać, czyli na, na przykład jeżeli wpiszecie tutaj wykonaj jako op, pex user coś tam, nie? Bo op nie zawsze, coś z tym pexem tam jest zrobione, że nawet jak masz opa, to nie masz tych uprawnień. Więc wtedy warto wykonać to przez konsolę. Na przykład pex user, który uruchamia guzik, mm, group set y, V I P, czyli po kliknięciu guziczka ktoś dostaje V I P-a, nie?
Yy, I to mogę jedynie o tym powiedzieć. Cóż tu jeszcze fajnego wyczytałem? Yy, oczywiście możemy wyczyścić, wyczyścić yy, wszystkie komendy z guziczka, yy, wybierając com yy, clear, czyli z angielskiego czyszczenie, oraz sprawdzić com check. Lista dostępnych, yy, dostępnych komend yy, to jest oczywiście com help, czyli komendy w tym pluginie. A możemy też sprawdzić listę wszystkich guziczków na mapie, comlist. Jest położenie, jest powiedziane, jakie to jest urządzenie, czyli stone button, na jakich kordach i tak dalej, nie? I oczywiście liczba komend w tym urządzeniu. Wpiszmy sobie tutaj comcheck. Te urządzenie nie ma przypisanych komend, to podlećmy sobie tutaj i sprawdźmy tu. Te urządzenie ma trzy komendy, a te urządzenie ma jedną komendę. Oczywiście do płytek przypisujemy komendy tak samo, czyli com, coś tam, coś tam. Wymagany jest do tego prawdopodobnie plugin World Edit, World Guard, World Edit, prawdopodobnie tak, z tego co tutaj czytam. I oczywiście powinniście też mieć zainstalowanego Vaulta, czyli cały łącznik ze światem tam, to jest taka furtka dla wielu pluginów, jeżeli chodzi o różne rzeczy. Niestety nie możecie, nie ma takiej zmiennej w tym pluginie jak money, jeszcze, jeszcze nie ma. Twórca nad tym prawdopodobnie pracuje. Mm, czyli na przykład fajnie by było, na przykład, nie wiem, jeżeli ktoś posiada tam if, if money jest jakieś tam dwa tysiące lub większe, prawda, coś takiego, to wtedy, to wtedy, nie wiem, powiedz mu, że jesteś bogaty. To są przyszłościowe jakieś tam rozwiązania dla tego pluginu, ale najbardziej mnie zainteresowały właśnie te wszystkie zmienne typu food, health i tak dalej na przykład. Bardzo się to będzie wam przydawać, tak myślę przynajmniej. A co do guziczka magicznego teleportującego, czyli zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Jak to wygląda, jak to wygląda. To wygląda mniej więcej tak, z tego co pamiętam, prawda? Coś, coś chyba, coś chyba w tym stylu, tak? Kliknij tu, aby się steleportować na losowe miejsce na mapie. Ha, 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 a ja wam to pokażę dopiero za dwa odcinki. No dobra, za jeden. Yy, to był suchar. Mm, ale tak, za, za jeden odcinek, bądź nawet za... Hmm, może w następnym to wam pokażę? Pokażę wam to w następnym odcinku. Następny odcinek będzie o pluginie, który teleportuje w losowe miejsce, a za pomocą właśnie tego, tego pluginu Commander przypiszemy polecenie z pluginu teleportującego w losowe miejsce do guzika i będziemy mieli po sprawie. Oczywiście nie jest to te same rozwiąza- rozwiązanie, co u niego na serwerze, u tego youtubera, ale mm, Ale, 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 ale sprawdza się tak samo i te teleportuje w losowe miejsce, nie na jakieś ustalone warpy, czy na przykład jest dziesięć warpów, które to wrzuci was, tylko na całkowicie losowe miejsce ustalone w granicach jakichś tam kordów, od minus jakiś tam do tysiąc jakiś tam powiedzmy. To się wszystko w konfiguracji ustala, ale nie zdradzę wam, jaki to jest plugin, zgadujcie sobie w komentarzach. Dobra, dzięki za oglądanie, przepraszam za przerwę, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, mówcie co chcecie, eee, ja wam te wszystkie tam propozycje odpowiadam. Oczywiście plugin, chyba Multiverse ktoś mnie prosił. Yy, to jest bardzo skomplikowany plugin, jeżeli chodzi o wytłumaczenie tego wszystkiego, bo jest tam mnóstwo komend yy, oraz te generatory wszystkie. Nie wiem, czy o tym wszystkim robić wam poradnik, ale postaram się na pewno te podstawowe funkcje tych pluginów opisać, ale mówię, po świętach co najmniej, prawdopodobnie może nawet w nowym roku. Tak samo Voxel Sniper, hmm. No, to tak samo jakbym miał wam opisywać, nie wiem, World Edita, no tam jest mnóstwo komend, no mogę wam komendy opisać, ale na pewno nie, nie co z tym można zrobić, bo to wtedy by całą serię trzeba byłoby zrobić z tym Voxel Sniperem. Jak robić wyspy, jak robić drzewka, jak robić góry, jak robić doliny. Za długo troszeczkę, a już wiem, że parę poradników w Polsce jest o tym. Yy, cóż jeszcze, Survival Games. Hmm. Survival Games może niedługo zrobię. Nie jest super taki trudny plugin, chociaż też ma troszeczkę tych komend. Wiem, że, że się buguje na, na nowszych bukkitach. Nie wiem, czy jest teraz aktualizacja, bo nie korzystam aktualnie. Ale dowiem się i, i, i wam, dam wam znać w kolejnym odcinku. Dobra, to tak jak powiedziałem. Subskrybujcie, lajkujcie, mówcie co chcecie. A ja wam dziękuję za oglądanie, zapraszam do moich poprzednich, do moich poprzednich poradników, co za chwilę usłyszycie w fajnym, zajebistym końcowym filmiku, w którym mówię o tym wszystkim. Dobra, dzięki, na razie i do zobaczenia. Sprawdź moje inne poradniki, a jeżeli chcesz być na bieżąco, zasubskrybuj mnie.